Cześć wam wszystkim, ja jeszcze w piżamie. Dzisiaj niedziela, usłyszymy dwa czytania. Jedno z tych czytań będzie o celibacie i o wstrzemięźliwości prawdopodobnie księży, ale też usłyszymy o małżeństwie. Zachęcam w zasadzie pójść do kościoła, posłuchać, spotkać się z Jezusem, a ja zapraszam do oglądania.
For the people I've seen that reach where they desire.
Dzisiaj znowu to jest taka bardziej moja myśl, ale ona się wiąże z drugim czytaniem, w którym um, święty Paweł w liście do um, obywateli Koryntu mówi o celibacie i o tym, jak to kapłan powinien być um, podległy Panu i próbować robić wszystko, aby mu się przypodobać, a nie przypodobać się światu. I tak sobie pomyślałem, że y, imponują mi zakony właściwie. No bo zobaczcie, jak wygląda życie zakonne. Oni zbierają się na poranną jutrznię, na nieszpory, na modlitwę południową, na wspólną kompletę. I działa to wszystko jak taka wspólnota. Razem posiłki i tak dalej. I jest czas dla Pana Boga. I jakby jest to taka jedność. A mam wrażenie, że w Kościele zrobiły się takie podziały. Że Kościół to już nie jest jedno, ale to jest różna teologia, różne jakieś ugrupowania i tak dalej. I one są wewnętrznie sprzeczne, a są jednak w jednym kościele, który ma szeroko otwarte ramiona. <clears throat> I chcę wam tylko przekazać, że ja wiem, że ten kościół wydaje się być takim kościołem nudnym, takim kościołem, który ci wszystkiego zakazuje. Wiem, że dużo złego jest w kościele, ja też tak uważam, ale warto być w środku tego kościoła, bo ten kościół jest inny niż sobie wyobrażasz. Ten kościół to naprawdę nie jest struktura i jakieś ugrupowanie, gdzie rządzi hierarchia coraz to wyższa. Przynajmniej tak nie powinno być. Bo naprawdę ten kościół to nie jest tylko to, co widać z zewnątrz. To nie tylko pieniądze, to nie tylko podatki, to nie tylko jakieś sprawy urzędowe, ale to jest naprawdę mistyczne ciało Chrystusa. My wszyscy mamy ten pierwiastek w sobie Ducha Świętego. Jesteśmy nim napełnieni poprzez chrzest i powinniśmy się zjednoczyć, aby razem w nim trwać, razem dzielić się świadectwem, miłością, radością, energią, wszystkim, co posiadamy. Niech będzie pokój z nami, pokój ze mną i, i abyśmy wszyscy w tym trwali. Bo ja wiem, że w tym kościele jest ciężko wytrwać, wiem, że jest wiele zła, ale Ale naprawdę, wystarczy poznać ten Kościół z innej strony, ze strony tego ołtarza, na którym umiera cały twój grzech i na którym Kościół się jednoczy i jest między nami pokój, ten dar jedności Ducha Świętego. No to jest ciężki, ciężki w ogóle temat, ale wierzę w to, że, że uda nam się przetrwać jakiś moment kryzysu, moment podziału w Kościele. Bo ten Kościół to jest naprawdę coś pięknego, możecie mi zaufać. Ja przynajmniej doświadczyłem przynajmniej innego Kościoła niż kiedyś. Choć wiem, że z zewnątrz to naprawdę wygląda, jakby to nie było ciało Chrystusa, jakby to nie było modlitwa, jakby to nie było <clears throat> tylko przypodobanie się Panu Bogu, tylko bardziej już takie urzędowe trochę sprawy. No oby tylko Kościół się w pełni w to nie zmienił, bo naprawdę w Kościele są też dobrzy ludzie, są źli. Ale On czeka na ciebie, czeka też na mnie z otwartymi ramionami, jak zresztą plac Świętego Piotra, który również ma tak fajnie te szerokie ramiona, żeby przyjąć wszystkich, którzy wracają, którzy chcą doświadczyć Chrystusa. Mm. O ćwiczenie na dziś, no to zresztą takie związane trochę, no bo jak już będziecie w tym kościele, to zostańcie chwilę po mszy i przed Najświętszym Sakramentem, albo przyjdźcie tam na adorację w ciągu dnia do kościoła um, i usiądźcie, no to może być ciężkie, ale w... dobra, nie w pierwszej, bo w pierwszej ławce się nie siada, ale usiądźcie w drugiej ławce w kościele, żeby tam klęcznik mieć przynajmniej. I spróbujcie przed tym Najświętszym Sakramentem jakoś swoimi słowami oddać Panu czas tej modlitwy, żeby On pokierował tą modlitwą i żeby to nie była modlitwa próśb, tylko żeby to była modlitwa, gdzie siadacie i próbujecie Mu podziękować za coś, próbujecie z Nim rozmawiać, próbujecie z Nim zbudować relację. No i podczas tej modlitwy nawet nie musisz o niczym myśleć. Wystarczy, że będziesz myślał o Jego obecności. I nie będzie to tak, że ty do Niego mówisz, ale pozwalasz Jemu do siebie przemówić. Spróbujcie taką modlitwę w ciszy, taką modlitwę bez rozproszeń dzisiaj wykorzystać. A ja życzę dobrego dnia.
For the people I've seen, I reach where they desire.